Na ryby w każdziuteńki wolny dzień. Chciałoby się zanucić, patrząc na ten sielski obrazek. Gdyby nie to, co czai się na drugim planie. Ponad szesnaście milionów ton odpadów z produkcji nawozów sztucznych, czyli gigantyczna hałda fosfogipsu pod Wiślinką. Tak to wygląda z bliska, a tak z daleka, czyli z kosmosu. Biały pył wraz z wiatrem i deszczem zanieczyszcza nie tylko najbliższą okolicę, ale też całą martwą Wisłę. I chociaż hałda jest już znana w regionie, to okoliczni mieszkańcy sami nie wiedzą, co o niej myśleć.
Niektórzy krzyczą, że szkodzi. Może nie szkodzi. No.
Cicho i spokojnie jest pod hałdą, ale o hałdzie głośno. Pod gdańskim Neptunem, a to za sprawą ekologów, dla których hałda stała się prawie sensem życia, bo jak mówią, swoją hałdę odwiedzają co najmniej dwa razy w tygodniu. Wszystko po to, by zniknęła i nie truła. Są przekonani o tym, że władze województwa nie wywiązują się z obowiązków.
Mamy nadzieję także, że lokalne władze w końcu zauważą, że organizacje ekologiczne także mają coś do powiedzenia.
Nie tylko mają coś do powiedzenia, ale też chcą brać czynny udział w podejmowaniu decyzji dotyczących hałdy w Wiślince.
Instytucje rządowe bronią dostępu do informacji organizacjom, stowarzyszeniom, ale również i zwyczajnym ludziom.
Aleksandra Jankowska, wicewojewoda pomorski, twierdzi, że akcja ekologów to burza w szklance wody, bo decyzja o zamknięciu hałdy wraz z końcem roku została podjęta kilka miesięcy temu. Ekologom to jednak nie wystarcza.
W tej chwili składowisko jest poszerzane dokładnie tak, jak było rok czy dwa lata temu i żadnych robót w kierunku zamknięcia składowiska nie widać.
Ekologiczny happening pod Neptunem przyciągnął kilkudziesięciu widzów. Większość z nich to turyści, których hałda nie interesuje. Tylko nieliczni przyszli, by zamanifestować swoje poparcie dla ekologów.
Bo tak naprawdę jest to niewielkie przedsiębiorstwo, które na tym korzysta, a cierpią wszyscy mieszkańcy Gdańska, który liczy prawie pół miliona ludzi.
No, żeby zaczęli konsultować, jaki będzie sposób zamykania hałdy z organizacjami ekologicznymi.
Jutro o ósmej trzydzieści ekolodzy zamierzają spotkać się przed Urzędem Wojewódzkim i złożyć swoje postulaty na ręce urzędników.